Forge of the Fallen Pride to drugi tier dwa dungeon w Ark of Arrogance, który wymaga od graczy przynajmniej osiemset czterdziesty item level. W porównaniu do innych dungeonów ten jest mniej skomplikowany. Zawalczymy w nim z dwoma bossami. Pierwszy boss nie posiada mechanik wipe. Poza podstawowym unikaniem ataków bossa, w trakcie walki warto zwrócić uwagę na dwie umiejętności. Przy pierwszej boss nakłada na losowego gracza debuffa. Dookoła tego gracza pojawi się czerwony pierścień, a nad głową staki. Po otrzymaniu trzeciego staka dany gracz wybuchnie na obszarze pierścienia, zadając obrażenia sojusznikom znajdującym się w środku. Gracz, który otrzyma debuffa, powinien jak najszybciej zająć pozycję bliżej krawędzi areny, żeby ułatwić sojusznikom manewrowanie. Przy drugiej umiejętności, po tym jak gracze zbiją bossa do czterech oraz ośmiu pasków życia, pojawią się dwa smoki. Jeżeli smoki nie padną wystarczająco szybko, boss otrzyma buffy na prędkość ataku, prędkość poruszania się i defensywę. Drugi boss ma w arsenale jedną mechanikę wipe, która aktywuje się po zbiciu go do szesnastu oraz ośmiu pasków życia. Boss ucieka na środek areny, wznosi nad sobą orba i zaczyna ładować potężny atak. W tym samym czasie przywołuje dwóch demonicznych rycerzy. Zadaniem graczy będzie sfokusowanie rycerza o tym samym kolorze, co wzniesiony orb. Ubity rycerz zostawia po śmierci bezpieczną strefę, do której trzeba wejść jak najszybciej, aby uniknąć wipe'a. Poza mechaniką wipe warto zwrócić uwagę na jeszcze jedną umiejętność. Boss wchodzi w defensywną postawę i aktywuje shielda, który będzie wchłaniać przyjmowane obrażenia, a po naładowaniu wystarczającej ilości obrażeń wykona potężny obszarowy atak. Żeby pokonać tę umiejętność, wystarczy zaprzestać zadawania obrażeń, gdy tylko pojawi się tarcza i przeczekać defensywną postawę bossa, która trwa około pięć sekund. To by było na tyle, jeżeli chodzi o Ark of Arrogance. Ogólnie cały rozdział Abyssali jest dość prosty, myślę, że nawet w grupie z randomami większość z Was pokona dungeony po kilku próbach. Kolejny rozdział Abyssali, Gate of Paradise, jest o wiele ciekawszy, wymaga współpracy na o wiele wyższym poziomie i wprowadza nowe mechaniki. Osobiście znacznie lepiej się bawiłem przy kolejnych dungeonach, więc życzę Wam udanego grindowania i widzimy się na T trzy. Yo!